Dwa szczupaki naraz na jednym zestawie. W sumie metr mają, co?
Razem?
Razem. Jeden na robaka i drugi na robaka. Rozumiesz to? Dawaj je podbierz, będzie dublet.
Ale dzisiaj dołem trafiony.
Ziomek, tego jeszcze nie grali, nie? Dwa szczupaki, pistolety i oba na robaka. Cyk, jeden i drugi pistolecik, o, uciekł ci.
Pistolecik.
Dziękuję. <laughs> Ale beka, co? Jak to się w ogóle wydarzyło? Tym branie było jedno.
No takie.
Dwa szczupaczki na robaka. Ty, ale identyczne, co?
No.
Rozmiarowo. Beka na robale. Widzicie sami. Beka, co? No kurwa, ty, no tak też jeszcze szczupaków nie łowiłem.
Ale dzisiaj biorą przejebane, co?
Biorą dobrze.
No.
Beniejkli. Wiesz, jak się wypina? Jak mu włożysz tu palca, to ci nie ugryzie nigdy pod skrzela.
No to tak, to nie.
Lądowanie. Jeden. Na pęczek. I drugi. Chociaż ten chyba ciutkę większy.
Stoi, czeka na brat.
Stoi?
Czeka.
<laughs> Ty gdzie masz? A ten łyknął i stał.
Nie, już płynie, płynie.